Co zrobić, kiedy senior odejdzie na zleceniu? Na pewno może nas uspokoić sama znajomość procedury. Jeżeli takie coś nam się przytrafi, a jest to zupełnie naturalną sytuacją, bo jednak wyjazdy są do seniorów, do osób starszych, które mogą odejść w każdej chwili, warto wtedy zadzwonić najpierw na numer 112. Jest to ogólnodostępny europejski numer pogotowia, gdzie będziemy mogli zgłosić taki incydent. Następnie warto powiadomić rodzinę podopiecznego, a dopiero po tym zgłosić ten fakt agencji. Co jeszcze warto wiedzieć, jeżeli wiesz, gdzie senior na bieżąco ma swoje dokumenty, no to warto również je przekazać w momencie przyjazdu pogotowia. Jeśli nie wiesz, to też nie jest to tragedią, bo prawdopodobnie te dokumenty znajdzie rodzina. Jednak warto być przygotowanym na taki fakt. I jednocześnie pamiętajmy, że zawsze jest to stresującą sytuacją, czasem mniej, czasem bardziej, ale warto mieć w głowie po prostu, że taki fakt może się wydarzyć i dzięki temu będziemy spokojniejsi, jeżeli taka sytuacja będzie miała miejsce.